Ty, Kacperek, mam niespodziankę dla ciebie. Barton FR 50 Well Motorower especially for you. <laughs>
Robimy coś z tym silnikiem, żeby trochę mocniejszy? Jakiś tłoczek fajny bym dał, taki, żeby kompresja była.
Mam tutaj taki. O, na to nie patrzcie. Tu nie patrzcie, o, tu jest ten tłoczek, tam nie patrzcie. Kacperek przez wszystkie lata znajomości wciskał mi kit, że kiedyś miał Zetkę 125 czy 50, nie, to jest 125.
125.
I jechał i mu się sam silnik popsuł. To nie jest tak, że to się wydarzyło przez to, że miał duże obroty. Ja wiedziałem, że nie będziesz chciał jeździć, jak to będzie zwykła 50. Dlatego poprosiłem, żeby państwo z Moretti Parts od razu, żeby wysłali zestaw tuningowy. Tak, schowaj tam to, na co nie można patrzeć. No i mamy taki zestawik tuningowy. I te stopione elementy na tłoku też nie wskazują na to, że jechał za szybko. I patrz, komputer!
O kurde. Bo to zawór wyleciał.
Zapamiętajcie te cyfry, ponieważ i liczby, i numerki, ponieważ podobno, i ja mniemam, że to jest najważniejszy element tej układanki, że to ten element układanki sprawi, że to zacznie się na ludzie wkręcać, a nie będzie się wkręcać tak jak teraz.
I to się tak stało.
Aha, zawór wyleciał, bo tak się zostało po prostu.
Przy niskich obrotach.
Bo to się wkręca tak. A zróbmy tak w ogóle, że zanim zaczniemy tuning, przełożymy to. Numer 2. Trzeba odkręcić.
Amator.
Ja zawsze twierdzę, że z chińskimi motorkami to jest tak, że one wcale nie są takie tragiczne, tylko są tragicznie poskładane.
Nie, to wiesz?
Powłoki lakiernicze 5+. No nic, no po prostu pan już kończył w piątek szychtę i szedł do domu. I mówi, a dobra, już i będziemy obserwować, jak to jest poskładane. Nie, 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 wiesz jak to było, to było tak. Chłop se maluje, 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 nie? I ten zrobił tak, co? Fajnie, bo mamy całkowicie nowy motocykl ze sobą. No i zobaczymy, jak on jest poskładany, mój ukochany Kacperku. Dobra, zwalamy te plastiki z boku.
Po pierwszych dwóch śrubkach znalazłem już trytytkę, czyli jest szansa, że będzie dobrze.
Nie no dobra, ale mówcie co chcecie. Może i tu się nie popisali. Ale on wygląda całkiem fajnie. Młode pokolenie kontra stare. Ten kręci i tamten wciska. No jest 3 razy szybszy. Pół godziny później. OBD2 jest obecne, czyli można komputerować.
A, ja mam OBD 0,5.
Co to jest? To jest kalamitka chyba. Dobra, Kacperek, prujemy wszystko, bo nie widać nic. Ja tu pokażę wam, co mamy w naszym zestawie tuningowym.
No jak tego nie możemy zgiąć, czyli lepiej to uciąć, bo to i tak jest krzywo ucięte.
Nie, wspaniałe rzeczy. Pokrywka. Nie gadaj, że jest krzywo rama ucięta.
No tak, no krzywo jest ucięte. Chodź z mojej strony i zobacz, jak się kurde tarcza od flexa zemskła.
Uszczelka. Chłopiec bezlitosny ze swoją wkrętarką. Ty mógłbyś na Formule 1 pracować. Byś był jedynym stolarzem, który pracuje w F1. Nie wiem, jest co Kacperek, ale ja już widzę, że to jest za dużo części. Gdyby ktoś widział zielone butelki, to nie są zielone butelki i my tego nie złożymy.
A gdzie jest tłok? Jest wsio. Tylko że wiedzy brak, jak to złożyć. Ale mamy Jensona. I siłę Kasperkowego doświadczenia. Ty, ja wiem, że to nie jest rocket science, ale za to super złączkę to już daje przynajmniej 4,5. Tu jest nasz Jenson.
Było tego widać.
No nie to, że póki co się zachwycam, ale nie wiem jak ty, Kacperku, ale to nawet tak nie pachnie chińsko. Będzie inaczej zapłony robił nam. Ba, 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 ba. Pa, jakie buczyki. Dawaj jakie paliwo i kręcimy gościa. Zobaczymy, czy odpali w ogóle. I taka szybka uwaga, goście z Bartona mi powiedzieli, bo gadałem z tymi serwisantami, że wymiana wydechu wcale dużo nie zmieni. To jest ciekawe, bo myślałem, że właśnie zacząłbym osobiście od wydechu, a oni twierdzą, że robili tam coś daje, ale tak mało. A tak serio to robimy to pierwszy raz, dlatego będziemy sprawdzać krok po kroku, żeby się nie okazało, że moduł zapłonu 125 był popsuty. Nie był. Nie wiem, czy sobie nie wymyślam, ale jakby trochę inaczej się wkręcał. Nadal tak samo do kitu, ale już trochę lepiej. On teraz dostaje więcej paliwa, żeby mieć więcej mocy, bo ma 125, czyli więcej paliwa musi mieć 125. Czyli on dlatego już nam lepiej wstaje. Czyli w sumie ja się w ogóle nie znam, ale tak mi się wydaje, że jak... Nie wiem, co mi się wydaje. Widzisz, panie Kasperku, to jest tak. O, zgubiłem osłonę. A się okazuje, że osłona nie była przykręcona. Widzisz, już moja teoria o tym, że Chińczyka trzeba samemu skręcić, ma rację bytu. Później chodzą i mówią, psuje się. Kasperek, w następnej kolejności spuszczamy olej. Patrz ten jak biega, pago. Chłop nie zna litości z tą wkrętarą. Chłop nie wie co odkręca, ale leci wszystko. Bo generalnie to jest tak, że ja wiem, że to się zakończy wszystko porażką. Jedziemy z koksem. Już zawory były regulowane, bo są śrubki potargane. Po raz kolejny moja teoria, że Chińczyka trzeba samemu składać, jest aktualna, ponieważ leje się tu z korka olej. Nie no, mokre jest.
Mokre.
Więc dlatego mówię, zawsze skręcajcie sami.
Gorzej jak nie będzie.
Jest, nawet czysty, bo nóweczkę zlewamy. Chcesz Liza? No i wiadomo, niezawodną metodą kręć wszystkie <laughs> śrubki, które widzisz. Co ty robisz?
No jak to co? Sprawdzam mieszankę na świecy.
Dolot jest przynitowany? Fajnie, że za łatwo nie może być. Ty, jakiś filtr mamy na telefonie, zobacz jak to wygląda fajnie. Może wiesz co? Może sobie go na znaki ustawmy. Żeby nam się później zawór z tłokiem nie spotkał.
Ja kiedyś ustawiałem bez znaków i prawie dobrze się skończyło.
Czekajcie, Kasperek, czy to się skończyło właśnie tak? Dobra, jestem w dziurze. Ty, już mam znak? Nie, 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 nie. Wujasy tu jeszcze muszę odkręcić. Teraz pan Kasperek zdejmie dekielek od głowiczki. Cyk, przez całą głowicę przechodzi. Tu na znaku. Tłok GMP. A znaku jak nie było, tak nie ma. No i co, przygoda, panie Kacperku, jak zawsze.
Idealnie.
W okienku nie ma znaku. Znak się zgadza, nie ma znaku. Okręciłem jeszcze raz. No i nie ma znaku. Cały czas nie ma znaku. Nakreśliłem swój znak, żeby mieć pewność, że zrobiłem obrót. Przekręciłem, wszystko się najpierw zgrało tu, z drugiej strony, tak ma być. I jeszcze jeden obrót i się zgrało mi tu. Ja najbardziej lubię, Kręcić śrubki przed kamerą, bo wiem, że zaraz 1000 komentarzy będzie, że wszystko do dupy i generalnie powinien się zabić. Morda, dawaj jeszcze napinacz rozrządu, on jest tu. To jest to. I najlepiej po co ja żyję? Po co mnie spłodzili? To źle robisz, popsuje się. Za 2 dni, za 3, za 50.
To jest fajne. Zaczęły się sprężynki.
I napinaczos. No i git, prawie w domu jesteśmy. Jedna śrubka trzyma tą całość. Łańcuszek i wyjmujemy. Aha, oczywiście zawsze musi być problem. By był. A to jest zanitowane na wszelki wypadek.
Bo tego zgiąć nie możemy.
Nie. Tym razem jest rama nie w tym miejscu cięta. Weź flexa i go utnij tutaj.
O, to dobrze przykręcili.
Poszło. Mam nadzieję teraz, że ta śrubka wpadnie tu, tu, tu i tam. Jest. No i głowica. <laughs> Ja naprawdę zwariuję z tym wszystkim. Tak zawsze musi być. Nie mogli tej ramy uciąć tu. Oni zawsze myślą tylko, co zrobić, żeby było gorzej, żeby się nie dało wyjąć. I teraz trzeba to rżnąć. Żnij, Kacperek. Ty jesteś tu stolarzem, ty się na tym znasz. Weź na podorędzie ją. O, tak lepiej.
Dobra, mam coś lepszego tym razem.
Spokojnie, z Kacperkiem jesteśmy mechanikami wielu talentów. Dzisiaj chcemy złożyć ten motocykl, ale już prawie jestem pewien, że nam to nie wyjdzie. O, już nie żnie.
Udało się. Wiesz co odkryłem? Że te po zjechaniu czterech tarczek, że te chińskie niby nity to chyba jakoś się dało odkręcić.
Może gdybyśmy mieli tak mocne kombinerki, to udałoby się to wykręcić. Tłoczek to taki nie za duży trochę, co? Paluszkiem wychodzi. Porównajmy teraz tłok. Stary i nowy. No dobra, to nie ten. Ty, a zróbmy to tak, żebyśmy nie musieli pierścieni wyjmować. Może nam się to uda tak wsadzić. Wiesz co chodzi?
Wiem, ale nie wiem, czy się uda.
Ale jakoś tak nie lubię na sucho. A jaki szczelny. Jest tu napisane, że to jest in? Dobra, to jest in. Cylinder jest, tłoczek jest. To udało się założyć. Cylek dociągnięty. To kółko najpierw. To kółko.
No i co? I nie mów, że teraz ci koło przeszkadza.
Błotnik. Dobra, na styki. Martwy punkt, ustawiona góra. No teraz już jest znak poza, bo kręciłem, żeby sprawdzić, czy tłok się nie dotyka. Zawory też mają ustawiony luz. Dobra, głowica skręcona, to przykręcone. Dobra, wszystko skręcone. Zawory wyregulowane, to znaczy wstępnie, bo będziemy regulować, jak go odpalimy, pochodzi i go wystudzimy i jeszcze raz będziemy regulować. Olej i odpalamy. A nie! Jeszcze zwalę obudowę silnika i zobaczę, czy na kole zamachowym nie ma tego znaku, którego tak szukałem wcześniej. Dla pewności. Akcja trwa, no i całe szczęście. Bo oczywiście przez to, że silnik jest uniwersalną konstrukcją, w kółeczku widać tylko i wyłącznie wszystko od tych wyważeń prawdopodobnie w tamtą stronę, a nie widać w tą stronę. I teraz go sobie po prostu przedłużę markerem i dokładnie będę miał wyzerowany silnik, ale... No widzicie? Trochę się przestrzeliłem.
Nauczka. No ale właśnie dlatego trzeba dubać, dubać i sprawdzać dwa razy, szczególnie kiedy się dzieją rzeczy związane z rozrządem. Czyli muszę tutaj ten punkcik przedłużyć sobie, żeby go widzieć w wizjerze. No i wtedy ustawić rozrząd. Tutaj już mam wyzerowane. Punkcik pokrywa się z wcięciem. I teraz po prostu tylko znaki tutaj, więc muszę i tak go przestawić, bo jest przestawiony teraz, ale to nie problem. No i teraz widać doskonale, gdzie jest znak. No i kurwa, fantastycznie. No i tutaj mój super znak. To znaczy to kółeczko zgrywa się z tym. Te śruby mają różny rozstaw, te punkty, gdzie wkręcamy śruby, mają różny rozstaw i nie jesteście w stanie tego źle przykręcić, więc jest to spore ułatwienie. No dobra, wydaje mi się, że to najbardziej prymitywny tip, no ale chyba warto pamiętać, wykręćcie sobie zawsze świecę, jak będziecie obracać wałem, bo silnik wtedy lżej chodzi. Lepiej 300 razy poruszać silnikiem niż o jeden za mało i macie kupować zawory i tłok.
No i co tu się dzieje?
3, 2, 1 i boom. Albo składamy z powrotem 50. No dobra, burzymy. Git. Idziemy jeździć, Kacperek.
Super!
<laughs> Działa? Działa. Ty, ale złożenie tych plastików wszystkich to więcej czasu zajmuje niż silnika, co?
No, niestety, ale powiem Ci, że najgorsze, jak już połapiemy co na którą stronę było, to już lepiej idzie. Pełny sukces?
No zobaczymy, idziemy się przejechać. Ty, Kacperek, jedziesz w pierwszy rejs?
Jadę.
To dawaj.
Ale mogę tak?
O kurna! Dać tej młodzieży motor stuningowany.
Lepiej chodził.
Burz. To jest zestaw tuningowy, a nie jakiś cylinder.
No pewnie. I teraz nas nie dogonią.